Ja zawsze dostaję to, co chcę natychmiast i z łatwością. Manifestowanie jest dla mnie takie łatwe. Zasługuję na miłość i idealny związek. Pozwalam sobie na miłość i stały związek i czuję się w nim bezpiecznie. Ja wiem, że istnieje prawdziwa miłość i idealny partner dla mnie. Ja jestem osobą, która zawsze jest chciana, zawsze adorowana i zawsze kochana. Pozwalam sobie na szczęście i wielką miłość w moim życiu. Ja zawsze byłam osobą pewną siebie. Ja zawsze miałam idealne, szczęśliwe związki. Ja zawsze jestem priorytetem i pierwszym wyborem każdego człowieka. Ja zawsze jestem na pierwszym miejscu. Ja zawsze jestem najbardziej pożądaną i mega atrakcyjną osobą. Zasługuję na obfitość i luksus w moim życiu. Zasługuję na bogactwo. Pozwalam sobie na otrzymywanie dużych pieniędzy. Jestem magnesem na pieniądze. Jestem magnesem na obfitość i luksus. Moje życie jest zawsze cudowne i bajkowe. Moje życie jest perfekcyjne. Zawsze wszystko działa na moją korzyść. Wierzę w siebie i wierzę w moje możliwości. Ufam sobie, ufam mojej rodzinie, przyjaciołom i znajomym. Spotykam tylko ludzi pełnych miłości. Spotykają mnie tylko pozytywne sytuacje. Zawsze wszystko mi sprzyja. Jestem osobą, która zawsze odnosi sukcesy w każdej dziedzinie życia.
To, co kocham, przychodzi do mnie teraz. Ja zawsze dostaję to, co chcę natychmiast i z łatwością. Manifestowanie jest dla mnie takie łatwe. Zasługuję na miłość i idealny związek. Pozwalam sobie na miłość i stały związek i czuję się w nim bezpiecznie. Ja wiem, że istnieje prawdziwa miłość i idealny partner dla mnie. Ja jestem osobą, która zawsze jest chciana, zawsze adorowana i zawsze kochana. Pozwalam sobie na szczęście i wielką miłość w moim życiu. Zawsze byłam osobą pewną siebie. Ja zawsze miałam idealne, szczęśliwe związki. Ja zawsze jestem priorytetem i pierwszym wyborem każdego człowieka. Ja zawsze jestem na pierwszym miejscu. Ja zawsze jestem najbardziej pożądaną i mega atrakcyjną osobą. Zasługuję na obfitość i luksus w moim życiu. Zasługuję na bogactwo. Pozwalam sobie na otrzymywanie dużych pieniędzy. Jestem magnesem na pieniądze. Jestem magnesem na obfitość i luksus. Moje życie jest zawsze cudowne i bajkowe. Moje życie jest perfekcyjne. Zawsze wszystko działa na moją korzyść. Wierzę w siebie i wierzę w moje możliwości. Ufam sobie, ufam mojej rodzinie, przyjaciołom i znajomym. Spotykam tylko ludzi pełnych miłości. Spotykają mnie tylko pozytywne sytuacje. Zawsze wszystko mi sprzyja. Jestem osobą, która zawsze odnosi sukcesy w każdej dziedzinie życia.
To, co kocham, przychodzi do mnie teraz. Ja zawsze dostaję to, co chcę natychmiast i z łatwością. Manifestowanie jest dla mnie takie łatwe. Zasługuję na miłość i idealny związek. Pozwalam sobie na miłość i stały związek i czuję się w nim bezpiecznie. Ja wiem, że istnieje prawdziwa miłość i idealny partner dla mnie. Ja jestem osobą, która zawsze jest chciana, zawsze adorowana i zawsze kochana. Pozwalam sobie na szczęście i wielką miłość w moim życiu. Ja zawsze byłam osobą pewną siebie. Ja zawsze miałam idealne, szczęśliwe związki. Ja zawsze jestem priorytetem i pierwszym wyborem każdego człowieka. Ja zawsze jestem na pierwszym miejscu. Ja zawsze jestem najbardziej pożądaną i mega atrakcyjną osobą. Zasługuję na obfitość i luksus w moim życiu. Zasługuję na bogactwo. Pozwalam sobie na otrzymywanie dużych pieniędzy. Jestem magnesem na pieniądze. Jestem magnesem na obfitość i luksus. Moje życie jest zawsze cudowne i bajkowe. Moje życie jest perfekcyjne. Zawsze wszystko działa na moją korzyść. Wierzę w siebie i wierzę w moje możliwości. Ufam sobie, ufam mojej rodzinie, przyjaciołom i znajomym. Spotykam tylko ludzi pełnych miłości. Spotykają mnie tylko pozytywne sytuacje. Zawsze wszystko mi sprzyja. Jestem osobą, która zawsze odnosi sukcesy w każdej dziedzinie życia.
To, co kocham, przychodzi do mnie teraz. Ja zawsze dostaję to, co chcę natychmiast i z łatwością. Manifestowanie jest dla mnie takie łatwe. Zasługuję na miłość i idealny związek. Pozwalam sobie na miłość i stały związek i czuję się w nim bezpiecznie. Ja wiem, że istnieje prawdziwa miłość i idealny partner dla mnie. Ja jestem osobą, która zawsze jest chciana, zawsze adorowana i zawsze kochana. Pozwalam sobie na szczęście i wielką miłość w moim życiu. Ja zawsze byłam osobą pewną siebie. Ja zawsze miałam idealne, szczęśliwe związki. Ja zawsze jestem priorytetem i pierwszym wyborem każdego człowieka. Ja zawsze jestem na pierwszym miejscu. Ja zawsze jestem najbardziej pożądaną i mega atrakcyjną osobą. Zasługuję na obfitość i luksus w moim życiu. Zasługuję na bogactwo. Pozwalam sobie na otrzymywanie dużych pieniędzy. Jestem magnesem na pieniądze. Jestem magnesem na obfitość i luksus. Moje życie jest zawsze cudowne i bajkowe. Moje życie jest perfekcyjne. Zawsze wszystko działa na moją korzyść. Wierzę w siebie i wierzę w moje możliwości. Ufam sobie, ufam mojej rodzinie, przyjaciołom i znajomym. Spotykam tylko ludzi pełnych miłości. Spotykają mnie tylko pozytywne sytuacje. Zawsze wszystko mi sprzyja. Jestem osobą, która zawsze odnosi sukcesy w każdej dziedzinie życia.
To, co kocham, przychodzi do mnie teraz. Ja zawsze dostaję to, co chcę natychmiast i z łatwością. Manifestowanie jest dla mnie takie łatwe. Zasługuję na miłość i idealny związek. Pozwalam sobie na miłość i stały związek i czuję się w nim bezpiecznie. Ja wiem, że istnieje prawdziwa miłość i idealny partner dla mnie. Ja jestem osobą, która zawsze jest chciana, zawsze adorowana i zawsze kochana. Pozwalam sobie na szczęście i wielką miłość w moim życiu. Zawsze byłam osobą pewną siebie. Ja zawsze miałam idealne, szczęśliwe związki. Ja zawsze jestem priorytetem i pierwszym wyborem każdego człowieka. Ja zawsze jestem na pierwszym miejscu. Ja zawsze jestem najbardziej pożądaną i mega atrakcyjną osobą. Zasługuję na obfitość i luksus w moim życiu. Zasługuję na bogactwo. Pozwalam sobie na otrzymywanie dużych pieniędzy. Jestem magnesem na pieniądze. Jestem magnesem na obfitość i luksus. Moje życie jest zawsze cudowne i bajkowe. Moje życie jest perfekcyjne. Zawsze wszystko działa na moją korzyść. Wierzę w siebie i wierzę w moje możliwości. Ufam sobie, ufam mojej rodzinie, przyjaciołom i znajomym. Spotykam tylko ludzi pełnych miłości. Spotykają mnie tylko pozytywne sytuacje. Zawsze wszystko mi sprzyja. Jestem osobą, która zawsze odnosi sukcesy w każdej dziedzinie życia.
To, co kocham, przychodzi do mnie teraz. Ja zawsze dostaję to, co chcę natychmiast i z łatwością. Manifestowanie jest dla mnie takie łatwe. Zasługuję na miłość i idealny związek. Pozwalam sobie na miłość i stały związek i czuję się w nim bezpiecznie. Ja wiem, że istnieje prawdziwa miłość i idealny partner dla mnie. Ja jestem osobą, która zawsze jest chciana, zawsze adorowana i zawsze kochana. Pozwalam sobie na szczęście i wielką miłość w moim życiu. Ja zawsze byłam osobą pewną siebie. Ja zawsze miałam idealne, szczęśliwe związki. Ja zawsze jestem priorytetem i pierwszym wyborem każdego człowieka. Ja zawsze jestem na pierwszym miejscu. Ja zawsze jestem najbardziej pożądaną i mega atrakcyjną osobą. Zasługuję na obfitość i luksus w moim życiu. Zasługuję na bogactwo. Pozwalam sobie na otrzymywanie dużych pieniędzy. Jestem magnesem na pieniądze. Jestem magnesem na obfitość i luksus. Moje życie jest zawsze cudowne i bajkowe. Moje życie jest perfekcyjne. Zawsze wszystko działa na moją korzyść. Wierzę w siebie i wierzę w moje możliwości. Ufam sobie, ufam mojej rodzinie, przyjaciołom i znajomym. Spotykam tylko ludzi pełnych miłości. Spotykają mnie tylko pozytywne sytuacje. Zawsze wszystko mi sprzyja. Jestem osobą, która zawsze odnosi sukcesy w każdej dziedzinie życia.
To, co kocham, przychodzi do mnie teraz. Ja zawsze dostaję to, co chcę natychmiast i z łatwością. Manifestowanie jest dla mnie takie łatwe. Zasługuję na miłość i idealny związek. Pozwalam sobie na miłość i stały związek i czuję się w nim bezpiecznie. Ja wiem, że istnieje prawdziwa miłość i idealny partner dla mnie. Ja jestem osobą, która zawsze jest chciana, zawsze adorowana i zawsze kochana. Pozwalam sobie na szczęście i wielką miłość w moim życiu. Ja zawsze byłam osobą pewną siebie. Ja zawsze miałam idealne, szczęśliwe związki. Ja zawsze jestem priorytetem i pierwszym wyborem każdego człowieka. Ja zawsze jestem na pierwszym miejscu. Ja zawsze jestem najbardziej pożądaną i mega atrakcyjną osobą. Zasługuję na obfitość i luksus w moim życiu. Zasługuję na bogactwo. Pozwalam sobie na otrzymywanie dużych pieniędzy. Jestem magnesem na pieniądze. Jestem magnesem na obfitość i luksus. Moje życie jest zawsze cudowne i bajkowe. Moje życie jest perfekcyjne. Zawsze wszystko działa na moją korzyść. Wierzę w siebie i wierzę w moje możliwości. Ufam sobie, ufam mojej rodzinie, przyjaciołom i znajomym. Spotykam tylko ludzi pełnych miłości. Spotykają mnie tylko pozytywne sytuacje. Zawsze wszystko mi sprzyja. Jestem osobą, która zawsze odnosi sukcesy w każdej dziedzinie życia. To, co kocham, przychodzi do mnie teraz.